Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Hue. Tak, dobrze słyszeliście. For educational use only. To tak jak to Katabasis, w które już grałem. A, zobaczmy, o co w tym chodzi. Znowu. Once upon a time. Pewnego razu.
Once upon a time, there were a husband and wife who lived in a house by the ocean.
O, nie muszę czytać. Mm.
There, they were content to live off the land.
Mm.
She was a hunter and gatherer, harvesting the delicacies of the forest and tracking the game of the wilderness.
Wow.
He was a farmer, working the soil of their land. They had built their home on the edge of the forest, on the coastal cliffs, overlooking the endless ocean.
Powinno być odwrotnie.
It wasn't the most ideal place in terms of their professions, but it had a nice view and they loved it all the same.
To jest mój dom?
Here, they lived in peace and harmony, enjoying every aspect of life.
To?
It was autumn.
Zajebiście.
The farmer was preparing dinner when his wife returned empty-handed from her hunt. Game had been unusually scarce this past month. He wondered if it had anything to do with the forest strangely losing its color.
Wow.
During this time of year, the hues of autumn normally painted the forest in flaming colors from yellow to red. He loved these seasonal colors, as it matched the redness of his wife's hair. This autumn, the colors seemed dull and muted, but the farmer thought nothing of it, as a muted autumn wasn't unheard of.
Może tracił wzrok.
However, it was then, as he was sitting down at the dinner table across from his wife, that he felt a sudden chill shoot through him. He shuddered violently, and when he opened his eyes, he saw that his hands had turned a pale gray, save for a few spots of flesh tone that remained.
Wow. Stracił kolory.
He looked up to realize that everything else inside their home had become gray, including his wife. He panicked and shouted her name, but his wife sat motionless, her gaze piercing through him into nothing, as if carved out of stone.
Stał się szarym człowiekiem. To też traci kolor?
It seemed as if all the colors of life had left her.
Pod nazwą? Chyba tak.
The farmer rushed from his home in an effort to make sense of what had just happened, but as soon as he stepped outside, he saw that the whole world had turned black and white, drained of all its color.
Daltonizm chyba tak do końca nie działa. Jakieś tam kolory się widzi. Po prostu się ich nie rozróżnia. Um, chyba czytałem coś o tej grze. Nie wiem, jakiś coś kosmici zaatakowali i zaczęli kraść kolory i teraz trzeba je odbudowywać. Um, mam jakieś problemy z płynnością.
All the colors, they're gone. Stolen.
Ja tutaj widzę trochę... Czy ja widziałem moje ręce?
The farmer noticed traces of red on the ground, leading into the wilderness.
Tak. No właśnie.
Knowing he could never solve the mystery of the stolen colors if he didn't investigate what little color remained, he followed.
No, jedziemy za tymi kolorami. Zobaczmy, co się...
What's this?
Serce.
Mogę to... O, mogę to wziąć. Tak? Mogę. Jej. Chodźmy. Ui. Hmm. Tędy. Ale co dalej? Kurwa, już się zgubiłem? Jestem zajebisty. Dobra, gdzie tu iść? Tu? Tak, tutaj. Spora ta plansza. Zresztą w tej drugiej grze też tak było. No, kiedy ta zagadka chociaż trochę się wyjaśni, żebym wiedział, co robić. Wow, coś tutaj mamy.
I need to open the gate. An object of weight has to be placed to pull the lever that opens the gate. I must find something that hasn't lost its color.
A czemu miał akurat nie stracić koloru? Dobrze, to wziąłem z sobą, bo bym do cholery. Może powinienem to znowu zabrać. Zdążę przejść? A mogę to wziąć, czy nie? Chyba już nie. Zużyło się. Dobra. Najwidoczniej nie będzie mi potrzebne. Tutaj będą ci przeciwnicy? Ci jacyś kosmici? Serio? W ogóle gdzie ja mieszkam? Co to za miejsce? Jest całe drzewo jeszcze kolorowe. To się otworzy? Nie. Straciłem trop kolorowy. Tutaj. Tam też jest coś czerwonego. Ale tam na pewno mnie to wszystko prowadzi. I co, koniec? Nie, tutaj się zaczyna dalej. Dobrze, i znowu koniec? Czemu moje kroki tak dziwnie brzmią? Hmm. A, od góry. No tak. Wszystko jasne.
I have to jump Cross.
Chyba sobie jaja robisz. Mogę to jakoś zapisać? Nie. No dobra. Mam nadzieję, że jesteś na to gotowy. Wow. Myślałem, że spadnę. I jeszcze raz. Chyba tam. Jest. Ups. I jeszcze raz. Jego odgłos jest naprawdę bardzo podejrzany. Co tam się dzieje? Wow, wow, wow. What the fuck? Zgubiłem się? No come on. Stamtąd przyszedłem. Teraz bym chciał zejść na dół. No. A. What the fuck. A, jestem pojebany. Dobra, idziemy dalej. Tamtędy na pewno byłoby szybciej. Tyle jest domów różnych mijam po drodze. Czemu jeszcze żaden inny szary człowiek nie wejdzie? Wow, wow, wow. Tu też jest fajnie. Eee, jeszcze jedna sprawa. Nie mam pojęcia, co się stało z moją żoną. Przyznam się szczerze, nie słuchałem aż tak uważnie tego początku. Wiem tylko, że stała się szara. Później była jakaś jazda z tym, że e, ja wyszedłem z domu, ale nie wiem, czy coś się porwało, czy co do cholery się stało. Nie wiem. Czy ona tam po...
Having followed the red trail across the woods and up mountain paths, at last the farmer happened upon an opening in the scenery, revealing a giant old tree covered with red leaves. At the foot of the tree, a creature lay, dying.
Hmm. Jeszcze mnie zastanawia to wszystko, te linie na niebie. Eee, coś tam o mojej żonie mówiłem, ale what the fuck. Jakaś tutaj kreatura na nas czeka.
Beside the creature lay a weapon, a peculiar type of rifle with a lever.
Co to kurwa jest, myszka Miki?
What's this?
Z kopytami? Uuu, i co się stanie? No chyba sobie żartujesz.
Tak? To jest ta moja przepotężna broń do kolorowania świata? Jebcie się z czymś takim. Uuu. Muszę to zrobić. Żryj to kosmito kradnący kolory. No i co teraz?
It seems I can select a color using this handle.
Aha. Czyli mogę niszczyć tylko to, co jest w danym kolorze. Tym kolorem. Mogę to wziąć? Nie. Mhm. Czyli to po prostu mam kolornąć w ten sposób.
I need to open the gate.
Wow. To było przetrudne.
The town of Stonefield lies ahead. Maybe the townsfolk can help me.
Może, a może nie. Trochę koloru na świecie. Tylko czemu strzelam tylko czerwonym? Mam jakieś problemy z nerkami? O, to bym na żółto pomalował. Nie mogę w ogóle pomalować kwiatków.
The farmer entered the town of Stonefield, where the people usually met him with joy and warm welcome. This time, he was greeted only by silence. The town appeared to be abandoned, though the farmer could feel a certain presence lurking around corners, making it impossible to shake the feeling that he was being watched.
Co to za chuj? O ty, draniu, ty też umiesz strzelać? Nie przejdziecie tutaj, nie macie szans. Haha, chyba go rozwaliłem. Dude. Nie, nie brykaj tak. Tutaj jeszcze jakiś z czerwonym chodził. O, jest. Ale tak.
No, właśnie. Nareszcie.
As the farmer held the yellow pigment of the sunflower, he felt something change within his weapon. He had little time to ponder this, however. He was being watched.
Dobra. Jakoś... <gasps> Jest, zmieniłem kolor. Już po tobie, zasrańcu, żółty. Prosto w ryj, yeah. Jeszcze któryś? No. No. O ty. Co? Oni są nielimitowani? Hu, hu, hu. Chodź tutaj. Czerwony złamasie. Jest. Wszyscy? Mogę jakoś przejść teraz dalej? Aha, i czerwona. Hmm, hmm, hmm. Może to. W drugą stronę. Dobra, styknie. Dobra, wychodzimy na otwarte pole. W miasteczku najwidoczniej nikt mi nie pomoże. What the fuck is this? Co on trzyma w ręku? Karabin?
Haha. Stracił dla mnie głowę. Jejku, w takim momencie muszą do mnie wydzwaniać. Ho, ho. A jednak. Noż. Come on, come on. You fucking bitch. No i co teraz? No, chyba sobie k***wa jaja robisz. No nie machaj tak tym. Uspokój się trochę. Tak, udało mi się w końcu go załatwić. Wow. Dobra. Pokonaliśmy pierwszego bossa. Trochę kolorów na świecie wróciło. To było Hue. Ehm, ale mam paskudną dłoń. Teraz dopiero to zauważyłem. Ehm, jak na farmera. Dobra, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Raczej nie tej gry. Cześć.